Hej, hej, dziś tak nietypowo, bo o drobnej modyfikacji suszarki od Electroluxa. Zapraszam na odcinek. Tradycyjnie suszarka od Electroluxa, jak większość suszarek, wodę całą inaczej, wilgoć z ubrań po praniu od drugiego Electroluxa zabiera sobie, wcina i tak delikatnie nie oddaje do kanalizy. Tylko sobie tutaj magazynuje, a ma tu dość sporo do magazynowania, no zobaczcie. No w cholerę tego. W pizdu i w cholerę. No kto to będzie wszystko wylewał za każdym suszeniem? Przecież jak ja moje ciuchy robocze zacznę prać w którąś sobotę, to będę musiał pracownika zatrudnić do wylewania wody z suszarki. Nie, nie, nie. Tak się bawić nie będziemy. Więc poszedłem krok dalej, a nawet i dwa, a nawet i metr dalej. I wygląda to tak. Oryginalnie Electrolux tym oto tu szlaufem pompował sobie wodę do tego króćca, a z tego króćca przelewało się w tą zajebistą mega komorę. I potem jakiś Andrzejek musiał zapierdalać i to wylać. Modyfikacja polega na tym, że na szybciora nie miałem nawet żadnej opaski, więc poszedł drut na zacisk ogrodowy, jak to z reguły jest, prowizorka, szlauszek z akwarium, który został, pospolity drogowy szlauf i wpuszczony do odpływu. I tyle po temacie. I woda na bieżąco sobie wylatuje. I nic mnie nie interesuje, tylko to teraz podwieszę, dosunę. Chciałem wam pokazać, więc nie dosuwałem tego. No i taka drobna modyfikacja, a będzie cieszyć. I przynajmniej żona nie będzie gadała, weź wodę wylej albo coś. A pewnie zapytacie, co to za rury? Te rury to część przygotowanej instalacji pod pompę ciepła gruntową, którą zamierzam tej zimy zacząć robić, jak będzie troszkę więcej czasu. No ale temat Electroluxa załatwiony. Do następnego filmu, hej hej!